Witam, siemanko, siemanko.
Siemanko.
O, potwór idzie. Potwór idzie. Dzień dobry, to jest pierwszy odcinek z nowej serii, która jest na serwerze. Jak się ten serwer nazywa?
Twój stary craft.
No właśnie, twój stary craft. I no, wbijajcie na kanał esportowy. I tutaj jest stary. Twój stary tam jest gdzieś.
No i on tam zaraz może wyskoczyć.
<laughs> Zaraz może ci wyskoczyć, no. Więc trzeba się bronić.
Znaczy, no tutaj pewnie jest w cave'ach się respi.
No.
Póki nie wkopiemy się w cave'a, no to...
A co my właściwie robimy? Trzeba wytłumaczyć widzom.
No to jest...
Magazyn.
Magazyn, to jest magazyn.
Andezyt. Zbieramy na Create'a.
W sensie wiesz,
No, no.
tu kopalnia, będzie można coś kopać, to jakieś kewy się ten, ale też się wiesz, później jak się wykopie więcej miejsca, to się magazyn też zbuduje.
Trzeba bunkry na Herobrine'a zrobić. A w ogóle Herobrine, ja pobrałem sobie teraz na Herobrine'a texture pack, bo nie widziałem go wcześniej i może się zrespi w końcu, bo Tarek już go widział.
No bo on się respi jak kawczysz.
Aha.
Nie, on się respi co chwila.
Nie no, mi się respi zawsze jak kawczę.
Ale to wiesz, to nie może być tak, że on się respi ci ciągle, albo nie może być tak, że w ogóle się nie respi. To było bez sensu.
On respi się w losowych momentach, potem jeszcze będzie... Znaczy, no na razie chyba...
Nie wiem, ja go miałem teraz nie, ten, ładowania był.
Czekaj, kopię nie to co.
No tak, no to znaczy, że mod ci działa, nie?
Aha, to ja nie miałem tego.
No nie, bo on jest w takim miejscu ukryty, czyli nie na każdym tym ekranie.
No właśnie, teraz te ekskawatory, nie?
Aha.
To właśnie surowce sobie farmić.
No.
To drogie. Widzieliście jaki jest crafting tego? To
Nie, ale drogie
A
trzeba mechaniczne
jest.
nie, bo...
25 craftingów, nie?
Fajnie.
W sensie...
To będzie tak o losowo? Losowe bloki tutaj na ścianach, czy nie?
Nie wiem.
Dobra, to zabuduję. Ale też dziwnie bloki stawiają się, jak się stawia bloki, jest dziwny dźwięk. Usłyszałem dziwne dźwięki w kopalni.
No
Wyobraź sobie, że grasz 3 lata temu na tym modzie.
nie, to nie było tylko chyba 5.
Jak 5? To było... No tak, ale to nie było aż tak dawno, bo pamiętaj, że ty masz 10 lat, więc...
4, 5.
No to 4, 4.
Ale patrzyłem, co te filmy miały dobre wyświetlenia, one miały po 20 lajków, nie?
No.
Statystyki.
No ale wiesz, to były 20 lajków.
To oświetl, zanim to zabudujesz, bo tu będzie się milion ich respić.
No właśnie, tam, to znaczy, że nie wyjdą, więc będzie klatka.
Dobra.
Ale czekaj, nie mam pochodni. A nie, mam. Nie no, bo będzie za łatwo, jak się tu będą respić. A nie za nisko? Za nisko zjeżdżasz. A nie, dobra jest. No nie.
Nie, to jest za nisko.
<laughs> Co to ma być? <laughs> Albo to, czy mam mówienie na klikanie? <laughs> Mam klikanie na mówienie. Namówię cię, żebyś klikał. Dobra, jesteśmy z powrotem i tutaj... Oj kurde, <laughs> nie. Co ja zrobiłem? Zabił mnie golem.
Jestem za tobą, poczekaj.
Trzeba golema rozwalić. No nie, tak, z takim tempem ja nie mam jednego rodzaju bloku.
Gdzie ty jesteś? Chodź.
Czekaj, tutaj jestem tylko.
Czekaj.
<laughs> Co ja zrobiłem? Jeszcze mi się Minecraft zminimalizował. To była dobra akcja. Mam 13 raw irona. No to nie jest mi potrzebne teraz. Dobra, lecimy robić akcję, która będzie znana na YouTubie przez kolejne 100 lat.
Dobra.
Jak dobrze pójdzie, to za miesiąc będzie ten film.
Nie.
<laughs> O kurde, nie no serio. Kurde, mój skill w Minecrafta jest nieziemski. Where you are, where you are. Słyszycie mnie? Słychać mnie?
Sprawdzałem tego screena z tego schematu, ale nie mogłem go znaleźć.
Gdzie ty jesteś? A jak ty tu jesteś?
No bo ja zginąłem <laughs> od tego.
No wiem, ale ja czekałem na ciebie, a ty nagle za mną jesteś.
Od spadnięcia. No bo ja tam dobiegłem, co nie?
Bijecie, chodźcie.
O nie, o nie, o nie, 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 nie.
Ej,
To jest tamten gościu jest.
Uciekaj, uciekaj.
gdzie on jest? Gdzie on?
Uciekamy, uciekamy tam.
Uciekł, dobra, uciekł.
A, uciekł, zesrał się.
Nie wiem, ja jeszcze ani razu chyba od niego nie spotkałem.
O, no już go spotkałeś. No bo ślepy jesteś.
On ma małą szansę, że albo cię zaatakuje, albo ucieknie.
Chyba że go walniesz tak jak ja.
Chodźcie, no co się... Co się boicie?
Czy...
Chodźcie, idziemy.
Ale my już tam byliśmy, to nie wiem.
Ja bo zaraz umrę.
<laughs> No właśnie, to co się cykasz?
Ja się nie cykam.
Gdzie to się w ogóle... O, jest, u góry. Nie, Tarek poszedł tak.
Tarek.
Gdzie, co?
Tam gdzieś jest, ale ja go nie widzę.
Pójdź do góry, to się spotka z kimś.
O, nie, uciekamy, uciekamy.
Biję go, zabić go, idę.
No.
Nie, no nie. <laughs> Właśnie było widać, co się dzieje, kiedy Tarek zacznie się bić, albo jakikolwiek gracz zacznie się bić z tym typem. Znaczy ze swoim starym właściwie, można tak powiedzieć.
Poczekaj, chodź, bo trzeba jakoś znaleźć nowy cave.
Dobra. Ale czekaj, bo on nas nie znajdzie. A nie znajdzie nas.
No dobra, to chodź, wróćmy się tam.
No znowu on jest bez przesady, on się za dużo respi razy.
Nie, bo to jest kilka ich.
Aha, no to właśnie o to chodzi w sumie. Czy kilka, czy jeden, no przecież...
Ale wiesz, przynajmniej są tylko w cave'ach, no i można je uniknąć, tylko po prostu Tarek w nich wbiega.
Bo to jest taki element straszny, tylko że to nawet straszny <laughs> nie jest niestety, ale może w sumie nie jest dlatego, że mam Fullbrighta na tym teksturkach. <laughs> Ty masz te teksturki?
Z Fullbrightem? Nie.
No, kurde, co jest? Mam 400 FPS-ów i lagi. Dobra, już działa.
To ja się nie dziwię, że to nie jest straszne, jak tu wszystko tak.
Czekaj. No właśnie to nie jest straszne w ogóle teraz. Czekaj, resource pack, wyłączę, done i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Już 5 minut materiału, drugiego już zaraz będę mógł skleić z tego. Ej! Ej, mam włączone najniższe ustawienia. Nie, graphics fancy, smooth lighting mam na minimum. <laughs> A, dobra, to już wiem. Smooth lighting maximum. O, no i panie, i teraz mogę normalnie Fullbrighta włączyć. 6, 4, dobra.
To ja tu wykopię to żelazo i...
Ej, i teraz to ale to dobrze wygląda, ja pierdzielę. A ile strata FPS-ów? Mam więcej.
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę, no nie no. Minecraft jest ułomny.
Tarek zamierza wrócić?
Tarek. Co? Nie, bo my to coś czekamy. Będę miał...
On się znowu zdążył zrespić, ten typ.
Poczekaj, wyłącz.
Tak?
Co jest z tym? Dobra, witam.
Dobra, jasne.
Jeszcze tego, tamtego też nie nagrałem, kurde.
Za siebie odwróć się.
Co? O kurde. O kurde, teraz to nagrywam. Dobra, chodźmy. <laughs>
No jak? Plecami do niego?
O, to zniknęło. Ciekawe, bardzo ciekawe. To jest jednak fajne, tylko żeby nie było, że mi się... Nie no, teraz mi się nagrywa na pewno. Głupie to jest, ja chyba nie trafiam w F6.
Weź tu wejdź na tą górę, to jest...
No. Ten Fullbright trochę psuje, ale z drugiej strony musi być coś widać na odcinku.
No. No to na następny odcinek możesz sobie Insanity Shaders pobrać.
I co to daje tam?
To jest takie
Czekaj, bo nie... No, no, no.
gdzie dodaje ci, no ogólnie ściemnia ci wszystko mgłę, takie bardziej mroczne.
No, ej no. Ej, to by było dobre. Właśnie muszę Irisa pobrać, żeby mieć shadery.
Wróćmy, tutaj wiele nie było.
A, bo ty już zebrałeś to.
No, Helm, Fire Prot 2, Fire Charge, Obsidian, 16 Iron Nuggetów i...
Czekaj, zbiorę te magma coś tam.
W sumie.
Aha, nie, no dobra, czekaj. Nie, i tak nie mamy diamentowego kilofa. Ej, tam jest, patrz, cave, tu.
Ja chyba nie wchodzę z tego cave'a, bo...
Ej, patrz jaki cave.
Od razu jak to powiedzieliś, miałem dźwięk, że się coś...
No, też. Halo. Co to był za dźwięk? Jakiś błysk miałem, co jest? Flashbanga dostałem.
My naprawdę chcemy tam schodzić?
No wiesz, mamy zawsze łatwy powrót.
No.
Czekaj, weź.
A tam byliśmy, bo jest pochodnia, patrz.
Ej no, ale skąd?
Wody ci wylałem.
Dobra, dzięki. Dobra, to ciekawe jest.
Ten węgiel wykopię, bo my nie mamy węgla w ogóle.
A czekaj, co dają te stalagmitaty, nie wiem.
Nie wiem, damage jak spadnie sobie.
<laughs> Aha, no to może na tę farmę. A. Ale ciekawe. Ale tu nic nie ma w sumie. Wrócił biały.
Biała...
Zobaczmy, podejdźmy do niego.
To jest pewna śmierć, ale dobra.
A! Zniknął.
To nie wiem, czy dobrze.
Wcześniej też zniknął. O nie, wybuchł mi creeper. O.
Chodźmy do wioski może.
Dobra.
Prowadzimy białasa do Tarka i go zabiję.
No, ale ten białas to chyba znika tylko, nie wiem.
Nie.
Nie?
Goni cię. Uciekaj.
O kurde.
Ojej, on szybki jest.
Nie, już mnie nie goni. Dobra, to jest ciekawe.
Goni, goni, goni.
Ej, no, no. O kurde, <laughs> ale dźwięk.
Cholera, szybki jest.
Ja pierdzielę.
Goni dalej. Chodź do Tarka, zapomniemy go dalej.
Ale jeszcze takie pulsowanie w słuchawkach słychać.
Weź, cholera.
O kurde.
Szybko, szybko, szybko. Golem go. Zabija golema. On po prostu zabił golema.
O kurde, nie. Tarek, Tarek. <laughs> Ewakuacja, ewakuacja. Ewakuacja. No. Co on tu wejdzie?
No czekaj, zobacz.
Zgodzę, już nie ma dźwięku, już nie ma.
A tu jest, tu jest.
Domek, domek, domek.
O, o, gdzie on jest?
Zniknął.
Gdzie on jest? Zniknął.
Ale kurde, to jest dobre. <laughs> Tarek od razu się cyka i <laughs> ucieka. Ja się trochę cykam. Trzeba tutaj wrota zrobić. Masz jakiś budulec? Tarek, masz jakiś budulec? Di budulcen. Tarek.
Jaki? Jaki? Co?
No cokolwiek do budowania, nie wiem, bo ty wykopywa. Daj mi po prostu bloki, bo nie mam żadnych.
Solid bloki.
No solid bloki, o właśnie. To nie są solid bloki.
Ej, uwaga, zrespił się znowu.
Nie mam właśnie mówiłem.
To patrzę.
No nie, no nie rób.
Ale patrz, i wtedy będzie bezpiecznie.
Dobra, golem go wziął.
Co ty kminisz?
Wrota z piasku. Czekaj, musi Radek zrobić system zamykania.
Nie wejdzie i tak.
No może nie wejdzie, nie wiem. Dobra, koniec dzisiejszego odcinka i Kacper zginął, <laughs> siema.